Witam. Jedziemy. Dzisiaj mam ambitny plan, żeby pojechać do centrum miasta, ale pojechać tramwajem naszym, czy to lekka, lekka kolej miejska, szybka kolej miejska, nie wiem, jak to się nazywa. Więc chcę wam pokazać ten nasz tramwaj szarlocki. Pod, no i jest salon samochodowy w Charlotte, taki trzeciorzędny co prawda, ale, ale z braku pierwszorzędnego do Frankfurtu ani do Paryża nie pojadę, ani do Nowego Jorku. Więc, więc jedziemy do Charlotte. A wcześniej może zajrzymy do muzeum NASCAR, bo akurat tam po drugiej stronie ulicy jest muzeum NASCAR, więc może się uda, więc może się uda wszystkie trzy rzeczy załatwić naraz. Zobaczymy, jak to z czasem będzie, bo czasu już jest niewiele, ale no ale co mi się uda nagrać, to mi się uda nagrać. Gorsza sprawa będzie z czasem publikacji, bo nagrać filmy jest łatwo, tylko potem je posklejać i opublikować to zajmuje dużo więcej miejsca i czas, znaczy czasu. Dzisiaj jest dwudziestego listopada, a ja już mam nagranych na kilkanaście różnych filmów chyba materiałów, tylko nie mam kiedy ich skład sklejać i właśnie jest zawsze taka alternatywa, co robić. Czy sklejać filmy, czy nagrywać nowe, czy po prostu wziąć książkę i sobie poczytać. Tutaj jest jakiś parking i końcowa stacja kolejki tramwaju naszego. Stoi tam tramwaj. Na wiadukcie widać. Co, co piętnaście minut odchodzi, więc w sumie nie jest... O, ten już odjechał, więc następny będzie akurat za piętnaście minut, jak zaparkujemy. Znajdę gdzieś miejsce do parkowania i jedziemy dalej do centrum. Zostawiamy autko na parkingu z bólem serca. Mam nadzieję, że mu się tu krzywda nie stanie. To jakaś okolica podejrzana. Kto to, kto to auto zostawia na parkingu i jedzie tramwajem do centrum? No ale to jest dość popularne takie park and ride. Wszystkie, o, jedzie korwetka ładna. Wszystkie te samochody są zostawione tutaj Przez ludzi, którzy dojeżdżają komunikacją masową. Choć w przypadku Stanów Zjednoczonych masowa jest chyba trochę za dużo powiedziane, bo widzicie, tam jest jakiś parking jeszcze. Ten parking jest pełny, jest napisane. Piętrowy cały parking z tamtej strony jest załadowany do ostatniego miejsca. Czyli jednak sporo ludzi korzysta z takiej możliwości, żeby nie stać w korkach. No ale to jest... To jest... Aha, my musimy tam przejść. I tam, tam wyjść na górę. Nie stać w korkach i jeździć tą jedyną linią tramwajową, jaka na razie jest w Charlotte. Przejście mamy. O, jest tu tramwaj już gotowy. Tory wyglądają jak kolejowe. A ja muszę chyba bilet kupić. Tylko nie wiem. Niebieska linia do centrum, no ale my mamy tylko niebieską linię. Bilety. Jedna osoba dorosła. Ups. I co teraz? Teraz trzeba pieniądze. Tylko ile? Jedna kup. Przesiadłem się. Przesiadłem się do drugiego wagonu. Myślałem, że tu ludzi nie będzie. No w drugim wagonie też tłumów nie ma. Jakaś jedna pani, dwie osoby wsiadły. Tu widzicie ten parking, Park and Ride, gdzie można zostawić samochód, który jest wypełniony do ostatniego miejsca. Nasze auto zostało z drugiej strony na zwykłym parkingu.
Mamy informację, czego nam nie wolno. Nie wolno nam palić, nie wolno jeść ani pić, nie wolno słuchać głośnej muzyki, nie wolno broń przewozić ani zwierząt, z wyjątkiem zwierzątek, które pracują, znaczy psów przewodowych. Nie widzę żadnego zakazu fotografowania, więc pod tym względem jesteśmy czyści.
Rozkład jazdy by się przydał. Aha, rozkład jazdy mamy nad drzwiami i musimy wysiąść na trzecim przystanku od końca. Tylko nie wiadomo, skąd będę wiedział, który, który to jest trzeci. Convention Center, to tam wysiadamy.
Train two with the flashing lights will be departing in one minute, headed northbound to seventh Street, and we'll be stopping at all stops in between. Please make sure you have your tickets before boarding.
Za minutę odjeżdża. Train is about to move. Zostaliśmy uprzedzeni. Dobra, drzwi się zamykają. I jedziemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. No.
The next stop is Sharon Road West Station with bus connections to routes nineteen, forty-three, and fifty-five. Please check the bus schedule for available service.
No to uprzedza nas, gdzie, gdzie następny przystanek. Może wysiądziemy na tym, co trzeba. Tory wyglądają bardziej jak kolejowe niż jak tramwajowe, myślę. No ale trakcja taka elektryczna u góry, jak tutaj jest, to jest w Ameryce tylko w tramwajach, bo pociągi mają hybrydowe lokomotywy. Nie mają, nie są elektryczne, tylko mają własne dieslowskie generatory produkujące prąd, więc jak jest taki przewód u góry, to jak w Polsce, to znaczy, że bardziej to jest tramwaj niż pociąg, czy też tory tramwajowe. Natomiast co bardziej przypomina pociąg, to to, że przejazdy kolejowe są zamykane zaporami. Zaraz zobaczymy jakiś trochę dwupoziomowych skrzyżowań, ale, ale mamy też zwykłe przejazdy, są zapory. Jaka kopareczka ładna. Grada. Tutaj też park and ride.
This stop is Sharon Road West Station.
Też widzicie, że jest parking.
Please exit left.
I mamy z tej strony. No, tram, znaczy drzwi są tak w pociągu z lewej i z prawej strony, więc czasami peron jest z lewej, czasami peron jest z prawej.
Please stand clear. Doors are closing. Train is about to move.
Zobaczcie tutaj przejazd kolejowy właśnie. Przejazd tramwajowy ma normalne barierki. Tak jak, tak jak kolej. Po prostu ile razy tramwaj przejeżdża, to się szlabany opuszczają i, i trzeba czekać jak na przejazd kolei. Tak jak tutaj. Atrakcja, jakbym był w wesołym miasteczku. Przeleciał z przeciwka tramwaj. Ciekaw jestem, czy się doczekam drugiej i kolejnych linii. Druga ma być na północ, my jedziemy z południa. Z południowego zachodu. Druga ma być na północ linia tramwajowa u nas, czy tej kolejki. A kolejna potem ma, miała być do Matthews, no ale na razie oni budują to w takim tempie, jak w Warszawie się metro buduje. No, całe dziesięciolecia schodzą, żeby coś tutaj przybyło, więc nie wiadomo, czy dożyje tego tramwaju do Matthews.
This stop is Scalybark Station. Please exit right.
Spotkanie na przystanku. Właśnie Rapid Transit Service Lynx, tak się nazywa. Ten C A T S u góry to jest Charlotte Area Transit System, czyli nasze M P K, a sama ta szybka kolej miejska się nazywa Lynx Rapid Transit Service.
Please stand clear. Doors are closing. Train is about to move.
I widzicie przejazd, przejazd kolejowy z zaporami. A tutaj jest zajezdnia tramwajowa. Tu powinny być jakieś stare też takie wagony historyczne, ale one tylko w lecie. Tam z tyłu było widać jeden, widzicie? Znaczy schowany był za tym.
Tu już dojeżdżamy do centrum, tu już się zaczyna zabudowa taka w stylu europejskim. Niemalże jakieś takie budynki apartamentowe. Aczkolwiek mieszkańcy tych okolic nie wszyscy na Europejczyków wyglądają.
This stop is New Bern Station. Please exit right.
A jak ktoś ma od przystanku tramwajowego za daleko do pracy na nogach, to może sobie wypożyczyć rower tutaj i podjechać rowerem do pracy. Osiedle, no, osiedle bloków można powiedzieć, no takie, takie mieszkania, czy to się apartamenty u nas na to mówi w Ameryce, ale praktycznie to są właśnie takie, takie bloki jak w Polsce. Te są w ogóle świeżo oddawane dopiero do użytku, niektóre z nich. Czy takie niewysoka zabudowa jednopiętrowa? To chyba są osobne mieszkania na górze, osobne na dole, no ale są też, są też wyższe tutaj trzypiętrowe. Spectrum South End kropka com. Jakby ktoś był ciekawy, czy to do wynajęcia, czy to do zakupienia. A tu budują coś kolejnego, budują albo przerabiają stare magazyny. Kiedyś tu były przemysłowe dzielnice, ale widać, że te wszystkie stare budynki są rozbierane i powstają nowe. Właśnie taki budynek jak tutaj z dużym garażem. Na rowerze pan policjant przejechał. Chyba. A tutaj już apartamentowiec taki całkiem wysoki, ma sześć siedem pięter. A tu widzicie, jak takie domy powstają.
The next stop is Bland Street Station.
No mimo, że ma dwa piętra czy więcej, trzy piętra, czwarte dobudowują, to wszystko drewniana konstrukcja i cały dom drewniany. Potem jak już jest zbudowany, to wygląda ładnie, ale wszystko z patyków budowane. Chyba nie znają bajki o trzech świnkach w Ameryce i nie budują z cegły. No z cegły, takie duże budynki też się czasem buduje z cegły, ale, ale wiele z nich takich czteropiętrowych jest zbudowanych z drewna po prostu. Często tak, ten jest ceglany, ale to jest całkiem możliwe, że to jest tylko elewacja ceglana, że cała konstrukcja jest drewniana, a, a potem ta drewniana konstrukcja jest obudowana cegłą.
This stop is Bland Street Station. Please exit right.
I don't give a shit. I don't even root for sports. Like, I don't care. I don't care what the fuck weather. Like, I don't care. I couldn't care spring last.
W centrum już tramwaj jedzie wolniutko. Nie wiem, co to jest. Next Carson's Bus.
I'm so sad.
Carson's, to my dalej jedziemy.
I
Już się zbliżamy do centrum, żeby już widać pierwsze drapacze chmur.
that's my new candle. Ten bucks, Jersey. Uh, there's a, there's an outlet at that, that outlet store. Originally ninety bucks.
Tu już co kawałek
I
This stop is Carson
staje.
would never pay for a pair of Vans.
Station. Please exit right.
Ten bucks. Hell yeah. Forgot. Like, I don't know. And that's when I text you. She's like, I want to do it. So I was like, all right.
dwieście siedemdziesiąt siedem, a tam stadion. Widzicie z lewej strony stadion Bank of America Stadium. Nasi futboliści Pantery z Charlotte tu grają. A my przejechaliśmy obwodnicę dwieście siedemdziesiąt siedem, no i już jesteśmy w samym centrum miasta.
Here it is. It's like like dripping.
This stop is Stonewall Station.
Stonewall.
You should just bring like a bunch of thermoses.
Please exit right.
Just like stack them.
Także my chyba tu hotel Westin, a ja chyba na następnym będę wysiadał.
So um, we bought the turkey, the stuffing, the cranberry sauce.
Tu możecie się torom przy, przyjrzeć, bo są na gumowych podkładkach pod między szynami a, a tymi metalowymi
Please stand clear. Doors are closing. Train is about to move.
Yeah, that's what we said.
uchwytami są gumowe podkładki, żeby komfortowo się nam jechało i żeby drgania się nie przenosiły na okoliczne tereny.
We got a whole bunch of soda. That's what we were thinking about. Like, well, it was, it was funny. We were at like like where all the turkeys were, and I just picked up a Cornish game hen. I was like, can't we just get four of these? No, she that was that's when I called her when they came up last year, and I said, "Mom, how big does a turkey have to be?"
The next stop will be third Street and Convention Center Station.
Convention Center, następny przystanek, więc ja wysiadam na następnym przystanku.
She goes, "A half a pound per person." I'm like, "Oh, six pounds." And I found a three pound turkey.
Nie wiem jak wy, ale ja muszę wysiąść na następnym przystanku.
I was like, I don't know if you know this, but there is no way we're feeding six people.
Next Third Street and Convention Center.
And my dad got on the phone and goes, "No, it's two pounds a person."
Convention Center chyba jest po prawej stronie.
I was like, all right, that makes a little bit more sense. Yeah. So now every time I use my turkey,
Please stand clear. Doors are closing. Train is about to move.
Okay.
No i wyjeżdżamy z podziemi. Wracamy do cywilizacji. Następni goście się zjeżdżają, a my mamy zaliczoną, zaliczone zwiedzanie w tym roku wystawy samochodowej. Dwie minuty czasu na karcie pamięci nam zostało. Ciekawe tylko, czy nasz samochód jeszcze będzie stał. No jeszcze musimy tramwajem wrócić do samochodu. Zapomniałem, że to przecież samochód nie tu stoi, tylko na południu miasta. Widzicie? Sponsor nam dziękuje. See you next year. Greater Charlotte Automobile Dealer Association would like to thank you for attending. Czyli Stowarzyszenie Sprzedawców Samochodów w metropolii charlottskiej dziękuję nam za odwiedziny i zapraszają w przyszłym roku. O, tramwaj jedzie, bo się zamkły. Zamkły się barierki. Gdzie on jest? On musi z tej strony jechać. Musi jechać z tej strony. Tramwaj pełen ludzi. Jeść nie wolno w samochodzie, znaczy w tramwaju jeść nie wolno, ale jak widzicie, niektórzy jedzą zawsze, a ponieważ jedzą zawsze, to wyglądają tak, jak, jak wyglądają.
This stop is Gland Street Station. Please exit right.
Ja stoję w miejscu dla inwalidów i tu widzicie pas bezpieczeństwa, który się przypina z drugiej strony, że jak wózek inwalidzki tu stoi, to go można zablokować, zablokować ten pas.
This stop is Tyvola Station. Please exit left.
O, nagrywa się. To ja nie wiedziałem. Gdzie to jesteśmy? Dojechaliśmy na parking, nagrywam komórką, bo się mi skończyła pamięć w aparacie. A, się trzęsie wszystko. Nie mam takiej ręki. No ale ważne, że samochód stoi. Nikomu się nie przydał. No to jedziemy. Skończyła się wycieczka. Nagrała się cała taśma trzydzieści dwa gigabajty pamięci. Miałem wziąć na zapas tą z tego rejestratora, ale sobie zapomniałem. No, no ale w sumie się nic nie stało, bo akurat tyle, tyle było no, do nagrywania, ile, ile było miejsca.
Co to za piękne auto jedzie przed nami. Chciałem go puścić, no bo nie mógł wyjechać. Patrzę, a ma jakąś re- rejestrację europejską z przodu. A patrzę, a w środku moja córeczka jedzie, mamy auto.